Wielkie ujawnienie mojego tajnego projektu. O tym dzisiaj w Życiu Poczciwym zapraszam. Przez ostatnie dwa lata mówiłem, że pracuję nad czymś, że jakiś projekt zżera mój czas, zżera moją energię. Dzisiaj wreszcie mogę ujawnić, co to za projekt. Ujawnić, co konkretnie zżera moją energię, zżera moją świadomość, zżera moją atencję i zżerało też takie poczucie, że to jest coś, co muszę doprowadzić do końca bez opowiadania o tym światu. I dzisiaj nastąpi wielkie ujawnienie. Ten tajny projekt to książka. Tak, wasz ulubiony youtuber Wacław, Życie Poczciwe, napisał książkę. Ile razy mówiłem, że trzeba nie tylko konsumować, ale i produkować. Ile skonsumowałem książek i stworzyłem recenzji na tym kanale? Bardzo dużo. Ile napisałem książek przez ten czas, od kiedy kanał istnieje? Zero. Zero do grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, bo wtedy książka Zimno, oddech i psychika ujrzy światło dzienne. I trochę Wam opowiem o tej książce teraz, ale głównie przez najbliższy miesiąc filmy, treści, które będę robił, będą sponsorowane przez to wydanie i będę opowiadał może w większych detalach, co w tej książce jest. Także książka Zimno, oddech i psychika narodziła się w mojej głowie już w dwa tysiące dziewiętnastym, dwa tysiące dwudziestym, gdy eksperymentowałem z morsowaniem. Wchodziłem do zimnej wody, robiłem zimne prysznice, oddychałem jak Wim Hof. I pomyślałem, że taka książka w stylu Co nas nie zabije Scotta Carneya, gdzie oddamy to, jak takie doświadczenia mogą wpłynąć na naszą fizjologię, to będzie coś, co fajnie by było napisać. Wydaje się, że to jest prosty temat. I temat wydawał mi się też prosty, dopóki nie zacząłem tego robić i dopóki tak jak wyewoluowały moje treści, tak wyewoluowały też treści tej książki. I ta definicja psychiki, którą miałem na początku jako umiejętność pokonywania trudnych rzeczy, trochę ją zredefiniowałem. I tym samym ta książka stała się takim nie tylko poradnikiem lub nie tylko wskazówkami co do tego, jak ekspozycja na zimno, jak wchodzenie do zimnej wody, jak techniki oddechowe mogą wpłynąć na Twoją fizjologię i też wzmocnić Twoją psychikę, Twoją sprawczość, wyewoluowała też do tego, że pokazuje, jak optymalnie podchodzić do problemów, jak zbudować pewne nawyki, jak budować silną psychikę, ale nie dać się jej zmiażdżyć, jak sprawić, żeby życie nie wbiło Cię do ziemi. I pamiętacie, jak opowiadałem w wielkich zachwytach o wykładach Johna Vervaeke, Awakening from the Meaning Crisis. Uważam je za jedne z najważniejszych treści, jakie odkryłem w ostatnim czasie. W tej książce Skupiłem się na omówieniu nie całych tych wykładów, ale na omówieniu tych problemów egzystencjalnych, które John Vervaeke wyłożył i opisaniu ich rozwiązań, oczywiście po uprzednim przetestowaniu. Także wszystko, co w tej książce jest, jest przetestowane przeze mnie. Wszystko, co ty, o, o czym piszę w tej książce, e, tak by starałem się przeżyć. Nie jest to książka teoretyczna, nie jest to książka o tym, jak e, wydaje mi się, że życie powinno wyglądać, jak m, czyjeś doświadczenia e, przeczytałem i je przepisałem. Większość rzeczy, zdecydowana większość, prawie wszystko, co tam jest napisane, jest okraszone tym, że sam wszedłem do tego błota, sam wszedłem do tej zimnej wody, sam robiłem te techniki oddechowe, sam miałem problemy egzystencjalne, o których tam też piszę i sam jakoś je pokonałem, jakoś udało mi się je przetrwać, jakoś udało mi się to życie bardziej optymalnie ułożyć. Także jestem bardzo podekscytowany, że to wychodzi i już w grudniu to wychodzi, to jest niesamowite. Właściwie oczywiście przypadkiem, których nie ma, często powtarzam też, że nie ma przypadków, Wszechświat, Bóg, świadomość, nadświadomość, podświadomość ułożyła tę drogę tak, że gdy już byłem na ukończeniu praktycznie książki, pracowałem nad nią, pracowałem, w ogóle nie myślałem o tym, jak ją wydam, myślałem, że wydam ją sam. Wtedy spotkałem się z Mediteuszem. Kojarzycie może Mediteusza, kanał Mediteusz, świetny kanał. Mediteusz wydaje książki. No i zaproponował, hej, Wacław, to przecież ja mogę wydać twoją książkę. To ja powiedziałem, hej, Mediteusz, z przyjemnością, nie będę się musiał tym wszystkim martwić, całą oprawą, bo wokół zrobienia książki jest multum jeszcze rzeczy dodatkowych, o czym też w jakimś filmie opowiem, bo, bo był to, była to niesamowita podróż, samotworzenie, ale też dojście do końcowego produktu. Pokazuję Wam tu okładkę, którą z Mediteuszem i z jego grafikiem wybraliśmy i mówię już teraz, że książka wyjdzie w grudniu, na początku grudnia będzie to dla Was prezent mikołajowy i każdy zakupiony egzemplarz będzie dla mnie prezentem mikołajowym, można powiedzieć, za ten cały siedem lat kontentu, które robię tutaj i ta książka to taka kulminacja. Wreszcie też mam taką przestrzeń, znowu wol-, wolną przestrzeń do tworzenia i też kamień spada mi z serca, że wreszcie o tym powiedziałem, bo nie chciałem o tym mówić wcześniej, bo zawsze jak mówię o swoich wielkich planach, to najczęściej one się załamują. Wolałem pracować w ciszy, wolałem skupić się na zrobieniu tego do końca i powiedzieć tutaj, kiedy już wszystko jest pewne, dograne. Także to jest już wszystko w trakcie robienia, wszystkie detale co do tego, gdzie ją kupić, gdzie będzie można, w jakim formacie i w ogóle. Wszystko to będzie podane w przyszłości, ale na teraz dziękuję bardzo za to, że byliście cierpliwi z tym kanałem, ze mną, za to, że oglądacie mnie od tak dawna, za wszystkich subskrybentów na przestrzeni lat, za to, że w pewnym sensie tworzenie tego kanału dało mi tą właśnie siłę psychiczną do przebicia się na drugą stronę książki. Zrobionej książki. Nie tylko idei, nie tylko draftu, nie tylko nawet napisania jej, ale schowania do szafki, tylko faktycznie wyrzucenia jej na zewnątrz. Dziękuję bardzo i wszystkie lekcje, które ta książka przyniesie, przyniosła mi do tej pory, przekażemy, będziemy, będziemy przekazywać w następnych filmach i trochę więcej o głębi treści em, również będziemy eksplorować w kolejnych filmach. A tymczasem dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław Życie Poczciwe. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć.